Bierem.
Dobra, mam. Czekaj, muszę podnieść.
Blanka?
Tu, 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 masz?
Nie no to. Cofnijcie się kawałeczek, ile dacie radę. Dobra, dajcie ją niżej teraz. Przeszkadza tam brama?
No.
Ja muszę dać na przyczepę.
O.
I tak z wszystkimi?
Macie tam?
Mamy.
Popchajcie do góry, do góry, do góry.
Ja się boję wziąć
Do góry, Blanka.
Stop. Stop teraz. Stop. Stop, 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 stop.
No to góry.
I teraz będzie problem, bo ty jesteś wyższy i my tu nie chwycimy tego.
Problem będzie zaraz jak szlak.
What?
Jeszcze sięgacie.
Tak?
Stop.
No, no mamy.
Żebyśmy jej nie złamali.
W razie czego ci tu podłożę drabinę, jakby ci brakło. Będziesz dochodzić, to se kroka zrobisz, wiesz?
Mhm. Blanka, ty mnie będziesz pilnowała, żebym nie spadła.
Bo zrobi się stromiej, nie?
No przecież ją podniesiesz do góry, to poleci cały ciężar na nas.
No nie wiem, czy dam radę, tak? Ale zobaczymy. Trzymajcie na razie.
O, trzymamy.
Popchnijcie kawałeczek.
Do tyłu?
Do mnie.
Okej.
Kawałeczek jeszcze, jeszcze, żeby się oparła. Teraz.
Czekaj, muszę wejść.
Dobra. Stój tak, nie wchodź, żeby ci Blanka pomagała. Trzymacie ją?
Tak.
To ja lecę na dach, dobra?
Dobra.
To są inżynieryjne tematy.
Szkoda, że nie weszła w ten dołek, bo by było łatwiej.
Bo ja wiesz, ja tu teraz nie mam sobie jak chodzić, bo są te.
No wiem. Krok wiem.
Ja muszę stanąć na krok.
Dobrze, misiu, nie rozmawiaj dużo, bo siła. Stój! Stój, nie ciągnij.
Czekaj, bo mnie przewrócisz i będzie masakra.
Aha, bo ty tam masz żelazo.
Czekaj.
A na czym tata tam stoi?
Ja lewituję.
<laughs> Nie, to nie jest śmieszne, tam już nie ma tego. Dalej nie dam rady.
Bo mama ma za daleko tę drabinę.
Kurwa, ja ją mam źle.
Czekaj, czekaj.
Czemu źle?
Bo my ją musimy obrócić, ona nie będzie w tą stronę, nie?
Wiem, ale źle zaczęliśmy. Bo zakładka jest z tamtej strony.
Aha. No ale teraz jak ją obrócisz?
Tata.
Muszę kombinować.
Dajmy z powrotem ją.
Jakby tam ktoś był, to by tacie pomógł.
Nie, teraz już się tu boję iść.
Dobra, ważne, że jest na górze.
A one nie są te zielone przymocowane jeszcze?
Są, ale nie wszędzie.
No bo się ruszyła właśnie. Ostrożnie.
No to jest nienormalne.
Iść tam?
Nie.
Ja nie lubię i ona się tak huśta.
Tata jest Spiderman.
Yy, mogę pokazać widzom, że umiem wejść i zejść?
Żona chce wam pokazać, że się nauczyła wchodzić na dach. A czy schodzić, to nie wiem.
I'm breaking away. I'm moving on to a better place. Yesterday's far away. Yo.
Taka mądra. Teraz zejdź. Za to każdy daje łapkę w górę za to. A, się nauczyła. Tak, tak było źle?
Nie.
Proszę, pierwszy arkusz blachy na dachu. Trzeba teraz kręcić. Nie ma co. Farmery, wkrętarka i jazda. Zawsze warto sobie położyć poziomicę na tej łacie, żeby wam ładnie równo te śruby wyszły, no i to wam ułatwi robotę na pewno. O, na środek beleczki i można wtedy kręcić.
Witajcie pod daszkiem. Ja jadę tu, a ty może przejdź tam dalej, co? Tam.
Tak?
No.
No tam jest nisko, jak mam tam przejść.
Tu wystarczy. Idziemy? Dojedźmy sobie do blachy. Dobra. I co? I chwyć co za to.
Co, co?
Za to, tak jak ja. No. Podniosło ci się do samego końca.
Tak.
No to nakładam. Siedzi.
Misiu, jest jeden problem. Wiesz, co tam zostało?
Nie.
Wkrętarka.
Gdzie?
Tu.
Chyba żartujesz.
Nie.
A to sięgnę, spoko. Nie takie rzeczy mi tu zostawały.
Dobrze to przesunęliśmy?
Nie, bo nie wpadła, wiesz?
Jeszcze?
Nie, nie, nie. Nie o to chodzi. O, tu musi równo się ułożyć.
Z mojej czy...
Ty masz za daleko. Musi ci w to wpaść. O, widzisz? O, teraz. Tam na końcu jest, ok?
Tak, wszędzie ładnie wyszło. Aha.
No to witaj pod dachem.
Mm.
Witam w kolejnym dniu. Zobaczcie, jaka ironia losu nas spotyka. Kończymy już chyba ostatni dzień pracy i pokażę wam, jaka pogoda się zrobiła. Na sam koniec. Proszę bardzo. Piękne, błękitne niebo. Na zakończenie. Jeszcze trochę mgliście. A tu nasz piękny dach. Tu już są przykręcone trzy płaty blachy. No ten dokończam, ostatni. I zostaje nam tyci tyci do zrobienia. A słoneczko pięknie nam dziś będzie przygrzewać, także działam, korzystam z okazji, chociaż na koniec. A potem rozbiórka całego starego garażu, no. Będzie się działo jeszcze.
Zobaczcie, udało się skończyć. Tak wygląda nasz daszek. Te belki tu po prawej to są pomocnicze, na których sobie siedziałem. Pozostanie to wszystko poobcinać te resztki łat. Albo i nie, bo się jeszcze zastanawiamy, czy nie dołożyć kawałka dachu, bo mamy jeszcze jedną blachę. Albo dokręcimy łat i zrobimy większy dach, albo wykorzystamy ją na jedną ścianę, bo no tak to wymierzałem, ale zobaczymy. Teraz będzie przyjemność, bo zaczynamy opróżniać stary garaż, a potem wielka demolka. Także zostańcie z nami. Powiem wam, że córka uwielbia ze mną jeździć na motorze. Prawdę mówię?
Tak.
No widzicie ten uśmiech. A z drugiej strony chcemy sprawdzić, jak już go wyjęliśmy, czy po pięciu miesiącach bez odpalania on w ogóle ma jeszcze prąd. Próbujemy?
Mhm.
Próbujemy. Prąd jest, a czy to odpali? Nie. Za mało prądu. To sobie przy okazji podłączymy prostownik, bo ja wiem, że córka będzie niepocieszona, jak tego nie usłyszy dźwięku dzisiaj, nie?
Mhm.
Tak? Naładujemy. Teraz zobaczcie, jaka to była mała klatka. Taka zrobiona z palet, nie? Zaraz jak kupiłem ten dom, to kurczę, pierwsze co to robiłem ten garażyk. No i nadszedł jego czas. Po trzech, prawie czterech latach. Ale będzie willa, Blaneczko, nie?
Mhm.
Co tu musimy wsadzić?
Um, ale w sensie do garażu całego?
No.
Przyczepę, motor i rowery.
No. Jeszcze jakieś miejsce na śmieci by się przydało, nie?
Tak.
I chyba na drewno coś mama mówiła. A jak to wyjdzie, zobaczymy. Dobra, ruszamy się, bo zimno.
Wszystko ściągamy jak leci. Teraz się nam rzeczy poznajduje, że ho, ho. Wstępnie posprzątane. Zaraz powynoszę tę resztę, większość to śmieci. A tu zobaczcie, córka walczy. Stuknij w to końcówką od wkrętarki. Tak z góry na dół, no to ci spadnie. O!
Nie, to się... O!
Poszło.
Nie, nie zakupiłeś.
Kto by pomyślał. Czy Państwo to widzą? Łapki w górę dla mojej córy. To jest pomoc. A ja w tym czasie mogę się zająć czymś innym. Rozwalamy, rozwalamy to.
Nie.
Jak idzie córa?
Dobrze.
Może ty cieślą zostaniesz? To jest chyba koniec tej blachy, nie? Bo pod butem jest cięta, jak masz, widzisz? Pięknie. Tutaj nadzór budowlany. Zobaczcie, jak się córka zawzięła, tyle zostało z dachu. Nic. Ze ściany nic. Pozostało tylko porozbierać te palety. Jeszcze dwie ściany z blachy i robimy tu porządek i wjeżdżamy ze sprzętem. Chyba, mam nadzieję, że nic nam po drodze nie wyjdzie. No, także widzimy się.
No, oficjalnie koniec starego garażu. Słuchajcie, <laughs> udało się nam w ostatniej chwili. Jak widzicie, przyszła do nas zima, ale wiata stoi. Przyczepa, motor zmieściły się. Wkładam szybciutko rowerki. Już możemy spać spokojnie. Wiata już po testach, przetrwała ostatnie wichury. Teraz test ciężaru pod śniegiem i będzie ok. Tam póki co prowizorycznie przykręciłem blachy, żeby nie mokły rowerki, ale tam jeszcze będzie coś innego, ale to temat na całkiem inny odcinek. Na szczęście wszystko się udało. <clears throat> Tak to wygląda. Pozostało posprzątać po sobie i koniec. A tymczasem piękną mamy zimę. Na kamerze tego nie widać, ale góry białe. Na samochodzie się troszkę zbiera. No, mamy trochę tego śniegu. Także jak film Wam się podobał, jak wiata się podoba, dajcie kciuka w górę, zostawcie jakiś komentarz. Kto nie subskrybuje, zapraszamy serdecznie do subskrypcji. A tymczasem się z Wami żegnamy i do zobaczenia w kolejnych filmach.